Nie, nie wiem, nie śliniąc się na widok nowego interpretera, nie stawiając sobie, nie wiem, o tutaj wezmę sobie klawiaturę, o widać, widać, postawię dwie świeczki i sobie zrobię ołtarzyk. No nie. Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj w czwartkowym wydaniu Środy dla Świeżaka. Chciałem nagrać odcinek wczoraj, miał dotyczyć umiejętności miękkich, ale nie byłem do końca przekonany tego, jak chciałem Ci to zaprezentować i w rezultacie zrezygnowałem i postanowiłem przeprowadzić mały eksperyment. Mały eksperyment, który zrobiłem dzisiaj rano i w zasadzie mogę już co nieco Ci o nim opowiedzieć. Jakiś tam czas temu rozpocząłem taki prosty projekt wakacyjny, w ramach którego pomagam kilkunastu osobom w przeprowadzaniu ich przez ich projekty. Nie, raczej nie udzielam porad stricte technicznych, bardziej takie ogólnoinformatyczne, związane i z tym, jak prowadzić ten projekt, jak się zabrać za zadania, jak je porozkładać i tak dalej, i tak dalej. I staram się ich po prostu pilnować. Pilnować, żeby zobaczyć, czy coś robią, bo to jest tak naprawdę w tych początkowych fazach najtrudniejsze, bo przeważnie człowiekowi się po prostu nie chce, zapomina, ma wiele wymówek, a ja staram się, żeby te osoby nie miały wymówek. Jeśli jesteś jedną z nich, wiesz, o czym mówię. Jedna z tych osób kilka dni temu wysłała mi maila, że nie, że ona rezygnuje, że ona już nie chce być programistą, że jej się to nie bawi, że siedzenie przez kilka dni i wyszukiwanie jakichś rozwiązań, wyszukiwanie błędów, to nie jest coś, co ją bawi. Ja jestem w stanie zrozumieć tą osobę. Jak najbardziej jestem w stanie ją zrozumieć, ponieważ ja od zawsze powtarzam, że programowanie nie jest dla każdego. Nie każdemu się to musi podobać, nie każdy się w tym odnajdzie, nie każdemu będzie to sprawiało przyjemność. I właśnie post takiej treści wrzuciłem dzisiaj na kilku większych grupach dyskusyjnych dla początkujących programistów i uzyskałem oczywiście, jak to zawsze bywa, bardzo różne komentarze. Począwszy od hejtujących mnie, że co ja za pierdoły w ogóle opowiadam, kończące na takich zupełnie bardzo, bardzo rozsądnych i bardzo sympatycznych wpisach, za co bardzo dziękuję, bo na takich właśnie mi zależy. Ale to było częścią wspólną. Częścią wspólną w zasadzie na wszystkich grupach, na których wrzuciłem ten post. Za każdym razem ten temat się pojawił, mimo że absolutnie, absolutnie nie poruszałem go w temacie posta. Byłem absolutnie daleki od tego. I o co chodzi? Chodzi o pasję. Za każdym razem pojawiał się temat pasji. Że programowanie, do programowania trzeba mieć pasję, że to nieprawda, że do programowania potrzebna jest pasja, że to jest i wojna zwolenników programistów z pasją od programistów bez pasji.
Ale to jak to jest? Jak to? I słuchaj, właśnie po to powstał ten odcinek, żebyśmy zamknęli ten temat raz na zawsze. Pasja, nie pasja, czy potrzebna, czy niepotrzebna, do czego, jak? Mój drogi. Przyjmijmy założenie, wezmę sobie mazaczek, kochany mazaczek. O. Przyjmijmy założenie, ja myślę, że można to założenie przyjąć i ono będzie dotyczyło wszyst- każdego zawodu. I nie tylko zawodu, niemal, niemal wszystkiego, co się robi. Są osoby, które robią coś lepiej, coś gorzej. Zrobiłem taki, taki mały podział. Przyjąłem założenie, że są ludzie, którzy są w czymś bardzo źli, kiepscy, przeciętni, nieźli, dobrzy, bardzo dobrzy, doskonali, błyskotliwi, fenomenalni i genialni. Oczywiście można by się sprzeczać, czy te punkty mają sens wszystkie, na przykład czym będzie się różnił doskonały, błyskotliwy od fenomenalnego, ale chciałem, żeby jakieś stopniowanie było i myślę, że rozumiesz, o co mi chodzi. Myślę, że to nie jest jakiś problem, nie będziemy się sprzeczali o drobiazgi przecież, prawda? Tu chodzi o takie ogólne przedstawienie mojego konceptu. I dlaczego tak? Dlatego, ponieważ nudzi mnie już ta dyskusja, czy jest potrzebna pasja, czy nie jest potrzebna pasja. Przypominam, że ten kanał ma tytuł Zostań programistą wymiataczem. I mój drogi, moja droga, żeby zostać programistą wymiataczem, czyli żeby być doskonałym, błyskotliwym albo fenomenalnym, pasja jest konieczna. Po prostu. Bez tego się nie obejdzie. Jeśli chcesz być doskonałym programistą, błyskotliwym, fenomenalnym, bez pasji nie dojdziesz do takiego poziomu. Dlaczego? Bo to wymaga ogromu nauki. Ogromu. Ciągłego rozwoju, ciągłego przebijania się przez nowe technologie, przez nowe rozwiązywania, ciągłego szukania, skakania po tematach, znajdowania sobie coraz ciekawszych problemów, rozwiązywania tych problemów. I uważam, że osoba, która nie posiada pasji w sobie i która nie, po prostu nie będzie, nie będzie jej to sprawiało naprawdę przyjemności, nie, nie dojdzie tutaj. Nie dlatego, że nam nie wolno jej, że to jest zabronione, że to się nie da. Nie. Po prostu fizycznie nie, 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 nie będzie w stanie wykrzesać z siebie tyle energii, żeby tą wiedzę pojąć. Tylko dlatego, z żadnego innego, żadnych mistycznych jakichś pojęć. Absolutnie. To jest jedyny, jedyny powód, dla którego ta pasja jest tak potrzebna, żeby po prostu móc poświęcać czas, żeby sprawiało to człowiekowi przyjemność na odpowiednie, na doskonalenie się, na, na naukę, na ciągłą, na ciągłą naukę, na ciągły rozwój i żeby dojść do tych poziomów. Dlaczego nie zaznaczyłem genialnego?
Czy nie trzeba pasji, żeby być genialnym? Uważam, że tak i nie. Tak, jak najbardziej pasja być może będzie do tego potrzebna, ale uważam, że są osoby genialne i to są osoby, które one po prostu są genialne. Mają coś w głowie takiego, że to powoduje, że no, w niektórych dziedzinach są nie do przeskoczenia, nie do przebicia przez nikogo i wcale nie muszą mieć pasji do tych dziedzin. One po prostu mają coś takiego, że są w tym genialne. Więc no, myślę, że pasja pomoże, ale nie jest konieczna, bo one mogą być genialne w wielu dziedzinach naraz i wcale niekoniecznie programowanie to musi być coś, co je podnieca, pasjonuje jakoś strasznie i sprawia im przyjemność. Nie, po prostu są takie, mają taki dar i tyle. Więc tu pasja, a cała reszta, żeby być programistą bardzo złym, kiepskim, przeciętnym, do czego ci oczywiście nie życzę, to nie jest potrzebna pasja, ale nie jest też potrzebna pasja do tego, żeby być niezłym, dobrym i bardzo dobrym programistą. Bo naprawdę można być bardzo, bardzo dobrym programistą, nie mając pasji, nie, nie wiem, nie śliniąc się na widok nowego interpretera, nie stawiając sobie, nie wiem, o tutaj wezmę sobie klawiaturę, o widać, widać, postawię dwie świeczki i sobie zrobię ołtarzyk. No nie, tego nie trzeba robić, żeby być bardzo dobrym programistą. Naprawdę, nie trzeba, to nie jest konieczne. Pasja pomoże, pomoże w rozwoju i pasja też zagwarantuje, że przez te wszystkie kroki, bo każdy zaczyna od tego bardzo złego, potem jest kiepskim, potem jest przeciętnym, potem jest niezłym, potem może jest dobrym, bo od niezłego do dobrego i do bardzo dobrego to już różnie z tym bywa, ale do tego niezłego przy, odro- przy odrobinie, no przy większej ilości pracy w zasadzie nie każdy jest w stanie dojść. Pytanie, czy, czy, czy każdy powinien, czy, czy warto, żeby każdy dochodził. I to był też temat główny tego postu, o którym mówiłem na początku, że nie zawsze warto. Ja jestem pełen podziwu dla tej osoby, która zrezygnowała, bo według mnie podjęła bardzo rozsądną, bardzo racjonalną decyzję, żeby nie pchać się w coś, co jej nie sprawia przyjemności. Jest tyle rzeczy, które można robić na świecie. No jest ogrom rzeczy. Nasze życie jest bardzo krótkie, więc poświęćmy je, jeśli tylko możemy, bo nie zawsze jest to możliwe, poświęćmy je na rzeczy, które nam sprawiają przyjemność. Jeśli masz możliwość wyboru pomiędzy pracą, która ci sprawia przyjemność, a pracą, która ci nie sprawia przyjemności, no to oczywiście wybierzesz tą, która ci tą przyjemność sprawia. I to, uważam, gwarantuje pasja, czyli to, że ta praca będzie sprawiała przyjemność, ale ponownie, to do tego bardzo dobrego można dojść bez tej pasji. Można być po prostu zwyczajnym człowiekiem, który się uczy, który się rozwija, który nie ma w sobie jakiejś wielkiej pasji. Tak samo jak można być bardzo dobrym doktorem, bardzo dobrym inżynierem, bardzo dobrym architektem.
nie mając pasji do tych zawodów. Po prostu są to rzeczy wyuczone, wynikające z doświadczenia wieloletniego już wtedy, żeby dojść do tego poziomu bardzo dobrego programisty, czy bardzo dobrego architekta, czy bardzo dobrego lekarza, ale, ale nie wynikające z pasji. Pasja jest wymagana, żeby być, żeby wejść na kolejne poziomy, ale nie każdy potrzebuje wejść na te kolejne poziomy. Nie każdy tego do szczęścia potrzebuje, nie każdy tego do życia potrzebuje. Dla bardzo wielu osób ten poziom jest w zupełności wystarczający. Natomiast jeśli chcesz zostać tym programistą wymiataczem, wymiataczem naprawdę tym już no, fenomenalnym, no to ta pasja po prostu będzie ci konieczna. Więc jeśli cię to nie bawi, nie sprawia ci to przyjemności, to prawdopodobnie nie dojdziesz do tego. No, według, według mnie po prostu nie dojdziesz. Nie dojdziesz, nie, nie przeskoczysz tego bardzo dobrego. Bo nie będziesz w stanie, bo nawet jeśli teraz się ze mną nie zgadzasz, to za pięć czy za dziesięć lat, jeśli ta pasja się w tobie nie obudzi, bo to też może być tak, że w trakcie pracy, jak będziesz coraz więcej kodował, coraz więcej różnych rzeczy robił związanych z programowaniem, to może się okazać, że cię to po prostu naprawdę wciągnie. I ta pasja się pojawi z biegiem czasu. Może, nie musi. Ale ponownie, pasja nie jest wymagana. Pasja daje dużo, daje power, pozwala, żeby to się zadziało szybciej. To nie jest coś, przez co będziesz zdyskwalifikowany zaraz na samym początku i możesz się, musisz się od razu poddawać, bo, bo, bo ci się nic nie uda. Jeśli chcesz być programistą i nie odrzuca cię na widok różnych rzeczy, nie masz załamki, tak jak bohater tego mojego wpisu, jeśli po dwóch czy po trzech dniach nie możesz rozwiązać jakiegoś problemu i nadal cię to kręci, takie rozwiązywanie problemów, jak najbardziej możesz próbować i możesz być w tym bardzo, bardzo, bardzo dobry. To wszystko. To tyle chciałem dzisiaj opowiedzieć. Daj znać, co ty o tym myślisz. Napisz mi w komentarzu, co myślisz. Jakie jest twoje zdanie na ten temat? Na temat pasji. Czy ta pasja jest według ciebie absolutnie konieczna, żeby w ogóle być programistą? Czy jest tak, jak mówię, do pewnego poziomu ona jest, można być programistą bez tej pasji, a powyżej, żeby wejść na kolejne levele. I ja myślę, że, może się powtórzę, ale myślę, że tak jest w każdym, w każdym, w każdym zawodzie. W każdym razie w każdym zawodzie, który wymaga dokształcania się, wymaga rozwoju intelektualnego, wymaga rozwiązywania problemów różnych skomplikowanych, że bez tej pasji możemy dojść tylko do poziomu tego bardzo dobrego, a powyżej nas trafimy na ścianę i nie będziemy jej w stanie przeskoczyć. I to właśnie będzie wynikało z tego braku pasji. Dobra, to jeszcze raz bardzo pięknie dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa!